Siemanko, siemanko, z tej strony, czekajcie. Ja z tej strony Antek i gram Steal a Brainrot. Nie mam brainrotów, a to dlatego, że mam Robuxy i bardzo bym chciał kupić to i od razu się zaczęła lawa. Kupujemy razy dwa laka, nie wiem, razy cztery, ale razy dwa. I teraz może coś mega mocnego lawa wlecieć. No już szczęście nam dało. A nie, no jest jakieś szczęście. Kurde, Rival Now. A Rival Now za ile jest? Nie pamiętam, ale... A ile mam Robuxów? Uuu, o, jakbym miał sześćset. Albo tysięcy Robuxów, trzy tysiące Robux. To by było dobre. Czekajcie, tylko zobaczę, ile mam Robuxów. Ha! No ej! Nie pobrało mi Robux. Halo. Ej, no nie pobrało mi Robux. Ty. Nie widzę z tego serwera. Dobra, ja idę po moje drugie konto. Idę po moje drugie konto. Nic nie leci. No nie, na razie. No na razie to nic. Ale te, te początki laka są zawsze słabe. Później zaczyna się Armagedon z tym lakiem. Armagedon z tym lakiem się zaczyna. Nagrywam to o dziewiątej rano. Bo jakbym to nagrywał... Uuu, szefik! Jakbym to nagrywał, kiedy bym to miał wstawić od razu, to bym przecież... To się po, przecież pomyśleli, że wstałem o tej. Więc nie ma opcji. Let's go, ku siebie mamy bazę. Your bus. Buzz. Antyk jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to, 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 ale to już serio szczęście daje.
O kurda, ale dużo. Trenu Zuo Turbo Tremila trzy trzy. Pierwsza orka. Drugi Agarini. W sumie mogłem zrobić libel na łom, bo chciałem Agarini Lapalini. Z czymś, z jakimś efektem, ale nie. A dlaczego powiedziałem? Czemu ja zespawnowałem razy cztery laka? Dwa. Razy dwa. Bo jak wiecie, chcę zrobić jakiegoś sekrecika albo balerinę Lolo, bo chyba dalej leci. Ale to zobaczymy. No i będzie piętnaście minut trwał odcinek. Będzie podsumowanie mam tego laka całego. Jakie brainroty, dobre. Bo na razie nic. Ale jak wleci kokofanto, to nie ma znaczenia. Czy... Czy... Wydawało mi się, że ma czerwone oczy, ale nie ma. Quiero, no quiero, serina pirata. Co jest? Ja chodzę z brainrotem ukradniętym. Co zarabia już trzysta czterysta tysięcy biorę na dół. Co już od... Nie trwa, trwa? E. Nie mówcie, że ja zmarnowałem dwieście pięćdziesiąt robuxów, żeby nic nie leciało. No ludzie, no. Ludzie. No quiero, no quiero, una pirata. Ludzie, dziewięć minut jeszcze. No nie, tego laka. Publiku dał, to by leciało takie dobre. Ale bym przegrywał.
Ej, no, wy chyba sobie jaja robicie, no nie. Admin abuse we wtorek mnie nie będzie, ale będę na telefonie. Na telefonie będę. Na telefonie. Będę na admin abuse. Będę na... O! W końcu oddaję te szczęście, no. Ileż można było czekać? Te nowe brainroty bierzemy do bazy. Te co zrobiłam. Ja to obserwuję na kompie. No quiero, no quiero. A i tak będę miał dźwięk na telefonie trala, trala albo bombardiro, krokodil. Nie, nie ma takiego dźwięku. Ale, ale jest. Quanto elefanto, giraffa celeste. Cicliteira, bicliteira. Strawabelli flamingelli. Strawabelli flamingelli. O, ej, mam razy dwa laka ten. No i będzie. Eee. No nie. Ale ja chciałem razy dwa laka. By trwał tyle odcinek. O, było dużo laka. To by było wtedy cztery lak, ty. Ej, ej, ej. Orangutini to też oddaję. Powiedzmy, że to też oddaję. No quiero, no quiero. I miał od ósmego do piętnastego sierpnia nie będzie. No. Nie będzie żadnych cięć w tym filmie, żadnych. Więc oglądajcie do końca. Jak obejrzeliście do tego momentu, napiszcie hmm, plaża. Przypnę wam serduszko.
Ej, no co to za lak? Tylko tralu trala leciał. Tralelu trala. I wszystko zbieram. Bazy. Wiem, że wyleciał lawa tralelo. Uuu, uj, uj, oj. Najwęć. Ojojoj, ale dobry by było to. No quiero, no quiero, hacer no quiero. T T T Sahur. Nie, nie mam go w indeksie. Mega fajnie. Oddaję to, bo to jest najlepszy mityk. Prawie. Mega oddaję, bo to jest najlepszy mityk zarabiający prawie. Chyba. Więc mega mocno. I mam go teraz tu w indeksie. Może Zibra Zubra i ten mityk mi się trafi. Nowy brainrot go to fajnie by było, jakby się trafił. To taki Los Orcatos. Coś w tym stylu, na przykład Orca Leo, Ballerina Lolo albo Los Hotspots. Los Hotspots. O kurde. Ej, no to nie, no to już dużo mega zrobiło. Ty, ty, ty. Ty, ty. No ej! Co jest? No co jest? Ten. Ten, ten. Ten, ten, ten. Ten. A coś w ogóle leci na tym laku. Cztery minuty, a nic nie ma. O co chodzi? Trzeba zrobił dużo nawet już. Dwa odcinki. Może po tym laku nagram jeszcze z kradnięcia. Ale jak nie wyjdzie, jak nic nie będzie do kradnięcia, ja nie nagram tego. No proszę was, trzy minuty, a nic nie leci. Czekaj, na, na telefonie sobie zakręcę kołem, może wyleci mi orka. Nie. Razy dwa lak nawet mi nie wyleciał. Bombardiro. Nie. Bombardiro krokodilo.
T T T Sahur. T T T Sahur. Przepraszam, widzowie. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Dobra. Ej, no, ej, ale coś leciało, jak mnie nie było? Nie, bo tam jest ten tata ta Sahur. No tylko orangutini leciał. Ej, dajcie mi coś dobrego, no. No, to, no, to, Ballerina i bombardiro, krokodilo, krokodilo, krokodilo. O, diamant. O, to naprawdę chyba ten lak razy dwa oddał. Ja myślałem, że będzie jakiś Chicletera, Glitera, to takie główienko leci. Dobra, nie żartowałem. Ale ja myślałem, że będzie jakiś chociaż nawet i, i, że niech będzie ten Los Orcalitos albo Los Tralelitos albo Las Tralelitas. Przecież już nic nie leci. Czy ja dałem sens razy dwa laka? A ja wydałem razy dwa laka bez... Na Robuxy na razy dwa laka bez sensu. Co to? Nie. Widzowie. Kurde. Tak mnie denerwuje to. Razy. pięćdziesiąt Robuxów na nic. Black hole, black hole. No quiero, no quiero, hacer rata. Tyle nie kosztowały Lucky Bloki. Nie ma opcji, że tyle.
Okej, okej. Co tyle kosztują Lucky Bloki? Ej, nie! Dobra, widzowie, to by było na tyle, jak widzieliście. No to przeniosę tral, trala już. Ale jak widzicie, nie opłaca się w ogóle kupywać. Ale jeżeli tylko tral, trala poleciał, to słabo, ale podsumowanie to jest mega słabe, bo M T T to za hurdą indeksu i nic więcej. I tral, trala, którego miałem w indeksie. Czy jakiegoś diamont. Diamentowego brainrot godzika. Przykład trala, trala, o, albo um, Dragon Cannelloni, no a nie, a nie, tylko ten. Nawet nie wyleciał jeden diamentowy, tylko Rhino wyleciał. Ale podsumowa, ale ocenka jeden na dziesięć. Nie no, trzy na dziesięć. A to by było na tyle w tym odcinku. Już wiecie, że nie warto kupować razy dwa, tylko razy cztery. Nie miałem robuxów, więc trzymajcie się.